Shalom i dzień dobry i pozdrowienia z Jerozolimy. Chciałbym zadać pewne pytanie związane z Pesachem. Pesach, Pascha, która się za parę dni zaczyna. Stoi w Torze, Księga Wyjścia, wers, e, rozdział trzynaście, werset osiem, Księga Szmot, tak? E, I powiesz, w tym dniu powiesz twojemu synowi albo twojemu, swojemu dziecku, że ze względu na to, co Hashem zrobił dla mnie, kiedy ja wyszedłem z Egiptu. I to jest oczywiście, odnosi się do naszego sederu pesachowego, kiedy wieczór piętnastego Nisan, piętnastego dnia w miesiącu Nisan, siadamy przy stole i mamy kolację, w, w której jemy specyficzne rzeczy i opowiadamy o wyjściu z Egiptu i o, no tam oczywiście du- dużo szczegółów, ale pytanie moje dotyczy tego wersetu. I powiesz, w tym dniu powiesz twojemu synowi albo twojemu dziecku, ze względu na to, co Hashem zrobił, kiedy, kiedy wyzwolił mnie z Egiptu, to co to jest te to? Ze względu na to, co Hashem zrobił dla mnie, kiedy mnie wyzwolił z Egiptu, to niby brzmi, że to nie jest same wyzwolenie z niewolnictwa w Egipcie, o którym ja mówię, tylko ja mówię ze względu na to. Co jest te to? Na poziomie pszat, na, na poziomie kontekstu tam w Torze, to chyba odnosi się do święta. E, przepraszam, do święta, do plag. E, Hashem e, wysłał nad Egiptem dziesięciu plag. I to oczywiście byli cuda i wszyscy to widzieli. E, I to, można powiedzieć, wyraża, no, albo daje nam e, poczucia, e, że Hashem, że tak powiem, dla nas się bił i my jesteśmy jemu wdzięczni za to. I dlatego w ten wieczór piętnastego Nisan siadamy i to opowiadamy naszym dzieciom ze względu na to, czyli ze względu na tą miłość ku nam, co Hashem pokazał, że nie tylko nas wyzwolił z niewolnictwa, zrobił to wielkim fanfarem, czyli wielkimi plagami, wszyscy to zauważali i tak dalej. No bo on już obiecał praojcowi naszemu, Abraham, że on nas wyzwoli stamtąd, bo będziemy niewolnikami, on nas wyzwoli, ale nie powiedział Abrahamowi, że on nas wyzwala z dziesięcioma plag, plagami i mógłby nas wyzwolić po prostu tak. Ale zrobił to sposobem, w którym daje nam, dał nam wielki zaszczyt, wielkie poczucie wybieranie spośród narodów, tak, że jakby Hashem dla nas się bił, że tak powiem, albo karał Egipcjan za to, co oni nam zrobili.
I za to y, jesteśmy oczywiście wdzięczni, ale, ale to jest, to jest na poziomie pszat, na prostym poziomie zrozumienia wersetów, że to jest to, co jest te to, kiedy stoi w Torze, że w tym wieczoru powiesz swojemu dziecku ze względu na to, co Hashem zrobił dla mnie, kiedy mnie wyzwolił z Egiptu. Jest głębszy poziom zrozumienia, co to jest te to. Kiedy Hashem nas wyzwolił z Egiptu, albo po prostu ze względu na to, że Hashem nas wyzwolił z Egiptu, On nam tym samym czegoś dał. On nam dał czegoś do przekazywania do naszych dzieci, co jest dość unikalne. Nie znam innego narodu, który, który ma no, na tyle szczegółowo zapisane, co im się wydarzyło trzy tysiące trzysta lat temu i co przekazywano od trzy tysiące lat temu do dnia dzisiejszego. Ale my to mamy. Ja pamiętam sam jako dziecko i nadal tego czuję, ale ja pamiętam jako dziecko, kiedy ja, nie wiem, czy po raz pierwszy, czy po raz drugi, od tego, że ja pamiętam, że mi opowiadano o tym i że czułem taką dumę i taką, takie poczucie bycia częścią czegoś większego, że ja należę do tego narodu, któremu się to wydarzyło. I oczywiście te poczucie e, unikalności rodzi też u człowieka poczucie wdzięczności wobec Hashem. A ja jako teraz jest, teraz ja jestem rodzicem i teraz ja będę w ten nadchodzący wieczór piętnastego Nisan będę opowiadał to moim dzieciom i będę czuł tą wdzięczność do Hashem, że On mi dał to. To jest te to w tym wersecie. On mi dał coś, co ja mogę przekazywać moim dzieciom. Um, Więc ja dziękuję nie tylko za same wyzwolenie, ja dziękuję za to, że mi dał coś na tyle unikalnego do przekazywania. Za to jestem wdzięczny. Życzę wszystkim Chag Sameach, miłego święta Pesach i wszystkiego najlepszego z Jerozolimy. Shalom.